Na co nauka i wykształcenie, jeżeli im nie towarzyszy wychowanie, to jest wyrobienie zdrowego sądu, czujnego sumienia, mężnej woli i hartu duszy? Rozdział trzeci. O pracy umysłowej. W obecnych czasach niewątpliwie coraz większą zwraca się uwagę na szkolne kształcenie kobiet. Coraz bardziej upowszechnia się zwyczaj, że kobiety składają egzaminy, których program jest obciążony wielką rozmaitością przedmiotów i obszernym zakresem. A jednak, sądząc po owocach tych nauk, zdawałoby się, że szkoły mijają się z zamierzonym celem, bo nałożywszy jarzmo kilkuletniej programowej nauki, przechodzącej częstokroć siłę młodego wieku, ani nie wyrabiają zamiłowania do pracy umysłowej, ani nie wzbudzają potrzeby nabywania dalszej nauki, ani nawet nie dają podstawy i umiejętności ułatwiającej dalsze osobiste kształcenie się. A cóż powiedzieć o praktycznych wynikach owej programowej nauki? Jedynie człowiekowi udzielony jest przywilej kształcenia się i udoskonalania do końca życia. Kto z tego przywileju nie korzysta, ten się sprzeniewierza i odpowie Bogu za wszystkie niepowodzenia, którym sam jest winien. Nie usprawiedliwi się brakiem światła, brakiem wiedzy, skoro nie uczynił tego, co od niego zależało, ażeby światło i wiedzę pozyskać.
Nauka języków bardzo dodatnio wpływa na rozwój umysłowy, nie licząc wielu innych korzyści do niej przywiązanych. Ale nie każdy ma do niej łatwość i ochotę, a w takim razie lepiej zwrócić czas i siły ku innej nauce. Nauka języków, choć bardzo pożyteczna, nie jest niezbędną, a zatem nie warto przy niej się upierać, jeżeli w niej zbyt wielkiej doznaje się trudności. Kto jednak łatwość do nauki języków posiada, ten niezmiernego dozna z niej zadowolenia i ze zdumieniem się przekona, że im więcej języków uczyć się będzie, z tym większą przychodzić mu to będzie łatwością. Język łaciński jest językiem Kościoła, Kościół naszą matką. Jeżeli się nie godzi zapominać języka ojczystego, to i macierzyńskim pamiętać należy. To też chociażby nie miało się dojść do czytania i rozumienia łacińskich klasyków, co być może zbyt wiele czasu i pracy wymagało, to samo rozumienie kościelnej łaciny już dla katolików przedstawia korzyści ogromne.
Grecki język zapewnia znowu tę korzyść, pominąwszy jego przepiękną literaturę, że służąc do wytworzenia wyrazów technicznych we wszystkich naukach, daje dokładne i ścisłe ich zrozumienie. Ta ścisłość wielce wpływa na rozwój umysłowy. Ale do tej nauki nie można by kobiet namawiać, chyba o ile by miały dużo wolnego czasu i istotne do nauki zamiłowanie. W takim razie można im bezpiecznie zaręczyć, że odniosłyby stąd wiele zadowolenia. Z języków żyjących najlepiej uczyć się tych, o których sądzić można, że ich literatura najkorzystniej wpłynie na rozwój umysłowy i duchowy, a także tych, które ułatwią czy to podróż, czy pobyt za granicą. Podróże bardzo korzystnie na wykształcenie wpływają, ale żeby z nich odnieść korzyść całkowitą, trzeba znać i to jak najlepiej język kraju i ludzi, wśród których się przebywa.
Liczby są tak w życiu niezbędne, jak sama mowa, od której bywają częstokroć wymowniejsze. To też najprostsi, najmniej wykształceni ludzie dochodzą do liczenia, jak dochodzą do mówienia. Potrzeba staje się mistrzynią w obu wypadkach. <clears throat> Czy to dla własnej obrony, czy to dla własnej korzyści, niekiedy przez chciwość uczy się człowiek liczyć. A są wypadki, że tę naukę po czasie zdobytą ciężko i gorzko opłaca. Ale tak jak rubaszną, nieokrzesaną prostacką mową wstydziłaby się wyrażać osoba wykształcona, a nawet nie zdołałaby nią wyrazić wszystkich odcieni swych myśli i uczuć, tak wstydzić by się należało nieumiejętności władania liczbami, która umysł krępuje i czyni go nieudolnym. Nauka władania liczbami, arytmetyka, ma doniosłe zadanie. Uczy porządku, oszczędności, pomaga ochraniać własne mienie, prowadzić dom i gospodarstwo, a stąd wpływa na spokój, zgodę, przyzwoitość życia i tak dalej. Upragnioną i pożyteczną rzeczą jest dla każdego wiedzieć, że dwa a dwa to tylko cztery, a że cztery bez dwóch to tylko dwa, a żeby uniknąć tak powszechnego w domach polskich przerachowywania się. Ale nauka ta obok wpływu na życie praktyczne ma wpływ równie doniosły na rozwój umysłowy. Wyrabia logikę, ścisłość wnioskowania, przytomność umysłu, szybkie obejmowanie przedmiotu, słowem stanowi pierwszorzędną gimnastykę umysłową, której zaniedbanie obniża niemało poziom umysłów kobiecych. Arytmetyka prawdy uczy, prawdy wymaga, prawdę wykazuje.
Do bardzo porządnych, elementarnych nauk należy rysunek geometryczny i techniczny. O ile malarstwa, rzeźbiarstwa, tak samo jak muzyki i śpiewu, nie warto się uczyć bez istotnych do tego zdolności, o tyle rysunku, chociażby żadnego się nie miało w tym względzie talentu, uczyć się warto tyle przynajmniej, ile tego w codziennym zastosowaniu potrzeba. Niemożność narysowania rzeczy, którą się ma na myśli, jest rodzajem kalectwa i jakby niemowlęctwa, bo człowiek myśli swoje wyraża nie tylko mową, nie tylko pismem, nie tylko liczbami, które też są wymowne, ale i rysunkiem, który w pewnych okolicznościach może się stać najwymowniejszym środkiem do wyrażania myśli. Zresztą wszystko, cokolwiek wytwarza ścisłość myśli, wysłowienia, oka, ręki, jest bardzo kształcącym. I jeżeli nie liczy się ściśle do pracy umysłowej, to jednak w pobliskim jest z nią stosunku i do rozwoju umysłowego wielce się przyczynia. Dalej kobieta powinna chociażby z elementarnych książek i w elementarnym stopniu zdobyć sobie pojęcia z nauk przyrodniczych, kosmografii, fizyki, chemii, botaniki i innych. Nie tylko dlatego, że człowiek o tyle zaradniejszy, o ile lepiej rozumie tajemnice przyrody, które go otaczają, że o tyle lepiej na swoją korzyść wyzyskać je potrafi, o tyle lepiej ustrzeże się od szkód, na jakie nieświadomością częstokroć się naraża, ale i dlatego, że przenikanie przyrody dziwnie umysł rozwija, daje mu przenikliwość, przytomność, świeżość, jakby zawsze odnawiającą się młodość, którą obdarzona jest przyroda. Przenikanie rzeczy materialnych, przyrodzonych, daje zarazem pojęcie o rzeczach nadprzyrodzonych, duchowych, których tamte zwykle są jakby podobieństwem.
Historia to najżywotniejsza z nauk, prawdziwa mistrzyni życia. To doświadczenie okupione łzami i krwią pokoleń przeszłych, a torujące drogi pokoleniom przyszłym. To nigdy niewyczerpana skarbnica wskazówek do rozpoznania, w czym tkwi siła narodów, co ich upadek sprowadza, a skąd odrodzenie przyjść może. To nauka, która umysł pogłębia, budzi poczucie doniosłości czynów. Ważna dla narodów kwitnących, daleko ważniejsza dla żyjących w ucisku. Nią całe życie kształcić się można i trzeba. Ale żeby wśród mnóstwa dziejowych faktów nie zgubić głównego ich wątku, trzeba przede wszystkim utrwalić w pamięci całość dziejów w najogólniejszych przynajmniej zarysach. Najlepiej zacząć od wyuczenia się historii powszechnej streszczonej, a dopiero zdobywszy sobie dokładne, acz tylko ogólne o niej pojęcie, wybrać czy to kraj odrębny, czy odrębną epokę za przedmiot nauki szczegółowej. Historii powszechnej, tak jak każdej, uczyć się trzeba zawsze mając przed sobą odnośne mapy, do których jak najczęściej zaglądać warto. Oprócz tego trzeba mieć pod ręką chronologię powszechną, z której by się w każdej chwili dowiedzieć można, czytając o jednym kraju, co się jednocześnie działo w krajach innych. Trzeba też mieć pod ręką słownik czy encyklopedię do sprawdzenia, kim byli, co czynili, gdzie przebywali, w jakim wieku żyli ludzie, których nazwiska w książce się spotyka. Nareszcie trzeba odszukać dokładne znaczenia wyrazów, których by się nie zrozumiało, szczególnie jeżeli są pochodzenia greckiego lub łacińskiego. Bardzo to pomaga do nabycia ścisłości pojęć i wyrażeń. Chronologii trzeba się uczyć na pamięć. Nie tak, ażeby mieć pamięć mnóstwem dat obciążoną, osobliwie gdyby się miało trudność do ich pamiętania, ale tak, żeby główne przynajmniej w pamięci zatrzymać, poprzestając chociażby tylko na zapamiętaniu, do której połowy wieku, którego wieku się odnoszą. Wyuczywszy się historii powszechnej, trzeba zabrać się w tenże sam sposób do streszczonej nauki dziejów własnego kraju. Taka streszczona nauka prawdopodobnie zabierze niewiele czasu. Powinna jej towarzyszyć nauka geografii i chronologii narodowej. Doszedłszy zaś do ogólnego poglądu na własne dzieje w stosunku do dziejów powszechnych, z korzyścią już można przystąpić do szczegółowego badania historii ojczystej w poszczególnych epokach, poszczególnych prowincjach, czy też w całości za pośrednictwem czytania obszernych opracowań, monografii, szkiców, pamiętników i tak dalej. Ale na to, żeby czytanie historii ojczystej celu swego dopięło i owoc pożądany przyniosło, to jest, żeby wpłynęło na cały kierunek życia pod względem narodowym, trzeba pamiętać, że ono nie ma służyć jedynie do zaspokojenia ciekawości, jakkolwiek słusznej, że nie chodzi jedynie o znajomość odrębnych dat i faktów, ale ogólne pojęcie i zrozumienie dziejów narodowych. Rzecz to niezmiernie trudna. Widzimy, jak najdrobniejsze codzienne wypadki rozmaicie są przez rozmaitych przedstawiane i jak trudno dojść do prawdy. To samo zresztą zdarza się na większą skalę względnie do dziejopisarstwa.
Każdy historyk ma swoje własne zapatrywania i chcąc nie chcąc w takim świetle przedstawia ludzi i wypadki, w jakich sam je widzi. Aby tedy dotrzeć choć w przybliżeniu do prawdy, trzeba czytać dzieła historyczne z rozmaitych punktów widzenia pisane, nawet sprzeczne między sobą. Nie poprzestając na obznajamianiu z dziejami politycznymi, trzeba jednocześnie zapoznawać się ze współczesną historią Kościoła, literatury, sztuki, rozwoju przemysłowego i tak dalej. Im rozleglejsze wiadomości w tych wszystkich kierunkach, tym łatwiej wyrobić sobie trafny pogląd na pojedyncze wypadki dziejowe.
Nauka w ścisłym znaczeniu jest istotną pracą, wymaga dużo czasu i odpowiednich zdolności. Kto nie może wszystkich sił jej poświęcić, z konieczności poprzestać musi na ograniczonej liczbie przedmiotów i bardzo ograniczonym ich zakresie, słowem na nauce elementarnej. W pozostałym zaś, nieograniczonym obszarze wiedzy ludzkiej czerpać można za pomocą czytania. Nauka elementarna powinna brać za cel przygotowanie umysłu do korzystnego i pouczającego czytania. Powinna wprawiać umysł do skupiania uwagi, kształcić pamięć, dawać możliwość dokładnego rozumienia tego, co się czyta, wreszcie rozbudzać chęć wzbogacenia umysłu coraz nowszymi wiadomościami, ciekawość i zamiłowanie do dzieł poważnych i mających wartość prawdziwą. Jeżeli praca nad nauką stanowi podstawę wykształcenia, to czytanie jest najpierwszym i najważniejszym środkiem do uzupełnienia go. Od czytania dzieci rozpoczynają naukę, a o ludziach dojrzałych dałoby się powiedzieć, że stopień ich wykształcenia zależy od tego, czy i jak czytać umieją. Ileż to osób, które nawet gdy się je widzi z książką lub dziennikiem w ręku, można by zapytać, czy czytać umieją, a jak mało takich, które by mogły sumiennie na to pytanie dać twierdzącą odpowiedź. Do czytania można by zastosować słowa świętego Jakuba o języku, że przezeń przychodzą błogosławieństwa i przekleństwa. Czytanie jest mieczem obosiecznym, którym umiejętnie władać należy, jeżeli ono ma przynieść wykształcenie, a nie wykolejenie. Czytanie może oświecać, umacniać, uszlachetniać, uświęcać. Czytanie może umysł paczyć, serce plugawić, duszy śmierć zatrutym żądłem zadać. Czytanie czczością przedmiotu może przytępiać i ubezwładniać wszystkie siły żywotne umysłu, serca i duszy.
Z kim kto przestaje, takim się sam staje, mówi przysłowie. To samo powiedzieć można o wpływie wywieranym przez książki, wśród których nie tylko, że umysł przebywa, ale których istotą tak się przenika, że to, co z nich czerpie, staje się jakby jego częścią składową. Czytanie jest dla istoty moralnej człowieka tym, czym pokarm jest dla jego istoty fizycznej. Tak jak pokarm wytwarza jego zdrowie i siły, tak czytanie wytwarza, jeżeli się tak wyrazić wolno, jego temperament duchowy, to jest jego zdrowie i siły moralne. Wystarczy choć trochę zastanowić się nad tym, ażeby zrozumieć, jak ważną jest rzeczą wybierać między książkami te, które czytać warto, szczególnie za młodu, póki umysł bardziej ciekawy i wrażliwy, a pamięć świeża i wierna.
Najgłębsza i najrozleglejsza wiedza nie skupia jeszcze w sobie wszystkich władz ducha ludzkiego. Ludzie stworzeni na podobieństwo Boże i stworzeni dla nieba mają wrodzoną potrzebę piękna. I jeżeli te zarodki, które Bóg złożył wraz z życiem w człowieku, nie zostaną rozwinięte, to wszelkie najwyższe nawet wykształcenie nie jest jeszcze zupełnym. Potrzeba piękna w każdym człowieku istnieje. Już najmniejsze dziecko, budzące się do życia, oczy zwraca ku światłu, które samo przez się jest pięknem i jest warunkiem piękna. Ale poczucie, zrozumienie, ocenienie piękna są tak rozmaite, jak rozmaite są warunki, w których człowiek się wychowuje i żyje. Potrzebę piękna objawiającą się w dziecięciu, kiedy szuka światła, i w owym dzikim człowieku, kiedy pożąda świecideł, można rozwinąć, doprowadzić do pełnego rozwoju i tak nią pokierować, ażeby się dźwignią w życiu stała. Takie jest posłannictwo literatury i sztuk pięknych. Im one wyżej stoją, tym wyżej się podnosi poziom narodu, wśród którego powstały. One swym rozwojem zdradzają rozwój społeczeństw, a schyłkiem swoim zwiastują bliski ich upadek. Pojęcie o pięknie i zamiłowanie piękna mają dla każdego odrębnie wziętego człowieka, tak jak i dla społeczeństwa, w ogóle pierwszorzędne znaczenie.
O ile ludzie mają poczucie i żądzę piękna, o ile rozumieją, że ono polega na odwiecznej prawdzie, na odwiecznych zasadach, które znać i szanować należy, o tyle w ich dziełach, a i w życiu napotyka się to prawdziwe piękno, oparte na równowadze, harmonii, celowości i ładzie.
Zapoznając się z arcydziełami literatury i sztuki, trzeba się trzymać ich chronologicznego porządku. Literatura, muzyka, malarstwo, rzeźbiarstwo, architektura mają swoje dzieje, swoje początki, swój wzrost, swoje upadki, swoją młodocianość, dojrzałość i zgrzybiałość. W tym porządku trzeba ich utwory poznawać, ażeby je należycie oceniać i sąd swój na nich wyrabiać. Umysłom i oczom wykształconym jedynie na wzorach nowożytnych współczesnej literatury, sztuki i mody, niezmiernie trudno cofnąć się do należytego oceniania piękności literatury i sztuki starożytnej. Co więcej, kształcąc się na wzorach nowożytnych, które nie przebyły jeszcze próby czasu, prawie niepodobna oprzeć się wpływom miejscowych prądów, chwilowych namiętności, osobistych uprzedzeń, a tym samym nie narazić się na zwichnięcie sądu i zepsucie smaku. Co do osobistego uprawiania sztuk pięknych, nie warto kusić się o nie, jeżeli się nie posiada wybitnych zdolności i odpowiednich warunków. Ale o muzyce powiedzieć można, że ona tak leży w naturze człowieka, tak mu jest upragnioną, tak się jej szuka i do nabożeństwa, i do rozrywki, i do zabawy, że kogo Pan Bóg obdarzył drogocenną do niej zdolnością, ten wszelkich usiłowań dołożyć powinien do troskliwego kształcenia tego daru Bożego. Ale jeżeli w jakiej, to w tej właśnie sztuce potrzeba mądrego kierunku i nauki. A dobry kierunek i nauka nie polegają na tym, żeby lekcji było dużo, ale żeby były bardzo dobre. Jeżeli nie można dojść do wyrobienia wielkiej biegłości, to warto przynajmniej wyrobić dokładność wykonania, poprzestając na graniu i śpiewaniu utworów mniej trudnych, byleby je wykonać z właściwym taktem, rytmem, ze zrozumieniem i oddaniem myśli kompozytora.
A nie kusząc się o wykonywanie rzeczy zbyt trudnych, których oddanie siły przechodzi. Nauka muzyki wymaga tyle ścisłości, cierpliwości i wytrwałości, że może dodatnio oddziaływać na wyrobienie charakteru.
Śpiew ma tę wyższość, że nie wymaga kosztownych instrumentów, a zatem jest przystępniejszy dla wszystkich. Dobry śpiew kościelny kształci i podnosi całą ludzkość. Zamiłowanie śpiewu rozbudza zamiłowanie piękna, a tym samym wyklucza w pewnej mierze to wszystko, co się pięknu sprzeciwia. To też zamiłowanie śpiewu i naukę śpiewu gorliwie szerzyć trzeba. Dziwne jest mniemanie, że wystarcza mieć trochę ucha i dużo głosu, ażeby to samo przez się dobry śpiew stanowiło. A wszakże nikt sobie nie wystawia, że posiadanie farb i pędzli stanowi naukę malarstwa, ani że kałamarz i pióro stanowią naukę pisarstwa. Czemuż więc, kiedy chodzi o śpiew, każdy jest skłonny wyobrazić sobie, że same warunki do niego potrzebne umiejętność zastąpić mogą? Metoda ma tyle w śpiewie znaczenia, co i głos, a może poniekąd i więcej, bo jeżeli ktoś, nie mając głosu, nie śpiewa wcale, mniejsza szkoda. Jeżeli mając mało głosu ma dobrą metodę, to jednak śpiewem swoim wiele przyjemności sprawić może. Przeciwnie, jeżeli mając silny i choćby najpiękniejszy głos metody nie posiada, to się staje plagą dla swego otoczenia i popełnia rodzaj grzechu naraz przeciwko estetyce i przeciwko dobremu wychowaniu.
Praca umysłowa nie może być jednakową dla wszystkich. Każdej z nas wolno kształcić się w miarę zdolności i upodobań. Chodzi tylko o to, aby się kształcić istotnie, tak, żeby umysł rozwijał się, a nie tępiał. A co więcej, żeby siebie samych nie brać za cel ostateczny kształcenia się i nauki, ale kształcić siebie tak, jak się ostrzy narzędzie, które do innej i dalszej pracy służyć powinno.